W dzisiejszym filmie przedstawię Ci ciekawostki o Igrzyskach Olimpijskich. Jeżeli film Ci się spodoba, nie zapomnij go ocenić. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco. Nawet jeśli nie interesujesz się specjalnie sportem, przyznasz na pewno, że jest coś wyjątkowego w Igrzyskach Olimpijskich. Sportowcy trenują latami, by dać z siebie wszystko w najważniejszym momencie ich życia, który często trwa zaledwie kilka sekund. Pierwsze Igrzyska Olimpijskie odbyły się w ósmym wieku przed naszą erą w Olimpii. Organizowano je co cztery lata przez dwanaście wieków. W czwartym wieku naszej ery wszystkie pogańskie wydarzenia zostały zakazane przez cesarza Teodozjusza, w tym Igrzyska Olimpijskie. tysiąc pięćset lat później przywrócono tradycję igrzysk. Pierwsze nowożytne Igrzyska Olimpijskie odbyły się w Grecji w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. W starożytnej Grecji sportowcy nie musieli martwić się o sponsorów czy modę. Ćwiczyli nago. Igrzyska trwały wtedy od pięciu do sześciu miesięcy. Kobiety otrzymały prawo do uczestniczenia w igrzyskach dopiero w tysiąc dziewięćsetnym roku. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku zimowe Igrzyska Olimpijskie odbywały się tego samego roku co letnie. Obecnie organizowane są w odrębnych cyklach dwa lata po letnich igrzyskach. Jedynie dwóch sportowców zdobyło medal zarówno w letnich, jak i zimowych igrzyskach. Podczas Igrzysk Olimpijskich w Londynie w dwa tysiące dwunastym roku w wiosce olimpijskiej przez jedynie ponad dwa tygodnie zużyto sto sześćdziesiąt pięć tysięcy ręczników. Oficjalnymi językami na igrzyskach są angielski i francuski oraz oficjalny język kraju goszczącego. W olimpiadzie wziął udział Tarzan. Johnny Weissmuller, sportowiec-aktor, który zagrał Tarzana w dwunastu filmach, wygrał pięć złotych medali olimpijskiej w pływaniu w latach dwudziestych. Od tysiąc dziewięćset dwunastego do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w igrzyskach uczestniczyli również artyści, malarze, rzeźbiarze, architekci, pisarze oraz muzycy. Podczas Igrzysk Olimpijskich w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku dwaj japońscy skoczkowie o tyczce zajęli ex aequo drugie miejsce. Zamiast rozstrzygnąć konkurs w dodatkowym skoku, przepołowili brązowy i srebrny medal i stopili je razem. Także jedna część była brązowa, a druga srebrna. Znicz olimpijski jest zapalany w tradycyjny sposób podczas antycznej ceremonii w świątyni Hery w Grecji. Aktorki w strojach greckich kapłanek za pomocą parabolicznego lustra i promieni słonecznych wzniecają ogień. Igrzyska olimpijskie w Londynie w dwa tysiące dwunastym roku były pierwszymi, podczas których wszystkie biorące udział kraje wysłały kobiety sportowców. Pięć kół widocznych na fladze olimpijskiej zostało zaprojektowane przez barona Pierre de Coubertin, współorganizatora pierwszych współczesnych Igrzysk Olimpijskich. Reprezentują one pięć zamieszkałych kontynentów. Sześć kolorów, niebieski, żółty, czarny, zielony i czerwony na białym tle, Zostały wybrane z tego powodu, że każda flaga państwowa zawiera przynajmniej jeden z nich. Igrzyska olimpijskie były zorganizowane w dwudziestu trzech różnych krajach. Pierwszą maskotką była jamnik Waldi w Monachium w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Olimpiada w dwa tysiące szesnastym roku jest pierwszą organizowaną w Ameryce Południowej. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Do usłyszenia w kolejnym filmie.